Na pewno jest dużą przewagą to, że podchodzicie bardzo indywidualnie do klienta. Jest robiony duży research na początku, badanie rynku i badanie wymagań klienta. Tak? I akurat my tutaj w naszej, jeżeli chodzi o OFE, znaleźliśmy niszę, no i tak naprawdę ta akcja marketingowa zadziałała dużo bardziej, niż ja się tego spodziewałem i chyba niż każdy się tego spodziewał. Także no, jeżeli mam was polecić, to na pewno was polecę i na pewno będę was używał przy innych biznesach. Jakoś zgadaliśmy się, od razu energia flow przepłynęło odpowiednio i zaczęliśmy rozmawiać. Ale ja jestem bardzo zadowolony i na pewno was użyję, jeżeli chodzi o moje inne biznesy. Arek, tak wiesz, ja mam też klinikę medycyny estetycznej i ja w tej chwili mam tą klinikę wynajętą. Czyli mnie lidy nie interesują, tak? Bo mam wynajęte pokoje i po prostu tak to funkcjonuje ten biznes. Ale na pewno, nie wiem, czy w bliskiej przyszłości, czy troszeczkę później, na pewno będę kierunkował różne zabiegi.